Wracamy do ogromnego sukcesu młodych sportowców ze Szkoły Podstawowej nr 1 z Żar. Podopieczni Aleksandra Stachów zostali wicemistrzami Polski w Igrzyskach Młodzieży Szkolnej w koszykówce chłopców. W walce o złoto przegrali z rówieśnikami z Jeleniej Góry. W półfinale pokonali drużynę ze Stargardu Gdańskiego 75-64. Wcześniej wygrali z gospodarzami turnieju SP1 Gorlice 63-41 i SP2 Łańcut 68-47. To największy sukces żarskiej szkoły w grach zespołowych.
Tym bardziej no, cieszę się, że się udało powtórzyć sukces ubiegłoroczny, gdzie zajęliśmy drugie miejsce, byliśmy wicemistrzami województwa. No i kontynuacja pracy tutaj w klubie i w szkole przyniosła efekty tego, że mamy mistrza województwa i dostaliśmy się na zawody ogólnopolskie i zostaliśmy wicemistrzami. Także to jest mega sukces dla mnie, dla chłopaków, dla myślę całego miasta i naszego województwa. Dla mnie sam wyjazd i dla chłopaków było super nagrodą i przeżyciem. A ja miałem cel minimum jeden mecz wygrany, tak? <laughs> Jeden mecz wygrany dla mnie już by było walka o miejsca 5-8. Ja myślę, ja jechałem z takimi nadziejami, a chłopaków, tak jak mówili, bali się bardzo, no bo wiadomo, jakie ośrodki są w Polsce koszykarskie, ekstraklasowe drużyny i te drużyny z tych miast przyjechały. No nawet mówili, żeby tylko nie być ostatnim, tak? No i to był ich taki jakby cel. No i co? No losowanie pięknie się układa dla nas, trafiamy na gospodarzy, gdzie ja mam obawy i dzwonię tutaj do trenera i mówię, kurde, gospodarz to ciężko, ściany zawsze pomagają. Mówi, nie, nic się nie martw, będzie dobrze. No i co się okazuje, że gospodarz wybrał nas, też licząc na to, że jesteśmy drużyną słabszą, no bo Żary, a jak Starogard, czy Spójnia, czy inne drużyny mocniejsze i nie wybiera sobie gospodarz tych drużyn, tylko drużynę żarską i drużynę z Łańcuta, no i co? <laughs> Pierwszy mecz wygrywamy 20, drugi wygrywamy 20 i jesteśmy w strefie medalowej, walczymy o medale Mistrzostw Polski, jesteśmy w czwórce już najlepszych po pierwszym dniu, tak? Także jest radość niesamowita. A co przyniesie, już mówimy tutaj z trenerem Tomkiem, co będzie, to będzie, tak? To już nieważne dla nas. No i co? I półfinał trafiamy na mega silną ekipę Starogardu Gdańskiego. No i tu co? Wszystkie siły, które mamy, stawiamy na ten mecz, no bo albo finał, no albo walka o czwarte, a tam już są tak drużyny w czwórce były tak mocne, że no ciężko by nam było. Jeśli byśmy nie wygrali tego półfinału, podejrzewam, że ciężko by nam było walczyć nawet o trzecie miejsce. No troszeczkę my mieliśmy krótką ławkę, no bo ósemką jadąc na Mistrzostwa Polski, no i 4 mecze i dając siebie wszystko i 2 godziny tylko na regenerację, no to jest za mało, prawda? Za mało, żeby dojść do siebie. Podejrzewam, tak jak już mówiłem, jeden dzień odpoczynku, trochę więcej czasu, dalibyśmy radę, na pewno. Tak, niesamowita niespodzianka. Podjeżdżamy tutaj pod zwycięzców, no kierowca mówi Teoromek, że podjedziemy, coś tutaj zabierzemy i rodzice wyskakują z aut, z konfetti, no tam napoje różne i fajnie, wesoło i mega fajna niespodzianka, ale chłopcy byli, no wiadomo, zmęczeni, zaspani, nie wiedzieli, co się dzieje, ale bardzo sympatyczne powitanie.
Na co dzień prawie wszyscy chłopcy trenują w klubie BC Swiss Kronożary.
Bardzo się cieszyliśmy wynikami chłopców, bo jakby nie patrzeć na Mistrzostwa Polski, przeważnie jeżdżą klasy sportowe, wielkie ośrodki, a tutaj mówię takie SP1 Żary, nikomu nieznane, przyjeżdżają i zdobywają srebrny medal. No, mimo dostaliśmy dużo telefonów, dużo SMS-ów z gratulacjami, bo jakby nie patrzeć, mówię, to są uczniowie SP1 Żary, ale to jednocześnie nasi zawodnicy, więc jesteśmy bardzo dumni. No i oczywiście my ze szkołami bardzo dobrze współpracujemy i to jest tak, mówię, zawsze sobie pomagamy i mówię, my jesteśmy zadowoleni, że szkoła pojechała, osiągnęła taki sukces i wielkie brawa dla pana Olka, wielkie brawa dla dyrekcji, zorganizowali super wyjazd, chłopacy szczęśliwi wrócili. No i z wielkim osiągnięciem, srebrny medal to jest chyba największe osiągnięcie, jeżeli chodzi o szkoły żarskie. Z tego
Ten sukces nie byłby możliwy, gdyby nie pomoc BC. Klub m.in. pożyczył busa, ale nie tylko.
oczywiście, jeżeli możemy, to pomagamy jak i szkole, tak i innym klubom, jeżeli ktoś się zwróci do nas z prośbą o busa, a bus jest w tym momencie niepotrzebny, czyli nie ma żadnych wyjazdów naszych, to jak najbardziej zawsze bezpłatnie użyczamy tego busa i mogą inne kluby korzystać, czy szkoły. Bardzo chętnie w ten sposób pomagamy. To są też, przypominam, nasi zawodnicy, więc zawsze jesteśmy otwarci na pomoc.
Tak, no wiadomo, sukcesów tych się nie planuje w budżecie, tak, ani szkolnym, ani tutaj miasta. I dlatego no, takie sukcesy, ja nie mówię, że to jest później kłopot dla czy szkoły, czy klubu, to jest miasta. Po prostu to jest promocja naszego całego okręgu, całej dyscypliny, także to myślę, że trzeba. Wtedy się zbieramy. Ja powiedziałem, stanę na głowie, będę rodziców prosił, kluby, sponsorów, żeby po prostu pojechać, bo to jest nagroda. Tak samo.
Oczywiście dla każdego było zaskoczenie, bo jadąc tam, rozmawiałem z zawodnikami, to no, założenie było wygrać jeden mecz, co nie? I będziemy szczęśliwi, będzie sukces. Obawiali się, przypominam, że my pojechaliśmy rocznikiem 2010, a to był rocznik 2009, 2010, czyli tak naprawdę byliśmy rocznikiem młodszym, a graliśmy naprawdę z ekipami mega mocnymi. Mówię, Spójnia Stargard Szczeciński na szóstym miejscu skończyła. Mocna, mocna ekipa w tamtym roku, z tego co pamiętam, to był zdobywca złotego medalu w tym roczniku. Jeżeli chodzi, na przykład graliśmy półfinał z drużyną Starogardu Gdańskiego, to jest obecny U14 mistrz Pomorza, który wygrywa z takimi drużynami jak Asseco Gdynia, jak TF Sopot, więc mówię, to naprawdę były mocne ekipy. Lub zostawiliśmy taką szkołę jak z Warszawy, ze stolicy. Żary wyszły zwycięsko z tych pojedynków.
No, chłopcy zafiksowani na koszykówkę, no nie ma przerwy, nie ma lekcji, gdzie nie chcieliby popykać i przyjść, pokozłować, porzucać. No i cokolwiek inna propozycja niż kosz, no, <laughs> marudy. Także no, zafiksowani od najmniejszych, od najmłodszych lat na koszykówkę i myślę, że no, to przynosi później efekty, tak? W klubie, w szkole, no mega, satysfakcja dla mnie niesamowita. Zdecydowanie, zdecydowanie byłem już mistrzem województwa w piłce nożnej, no wielokrotnie w lekkiej atletyce, ale na mistrzostwach ogólnopolskich no, byłem pierwszy raz, no i z takim sukcesem, że jestem no, sam w szoku do tej pory, także mega, będę zawsze to miło wspominał, no do końca moich tutaj dni w szkole, pracy w szkole. Tak.